To jest punkt czasowego pobytu dla osób, które w związku z konfliktem zbrojnym na Ukrainie musiały po prostu uciekać ze swojego kraju i organizujemy tutaj taką podstawową pomoc i opiekę dla tych osób. Pancernik jest przygotowany na 250 osób. W tym momencie mamy 124 mieszkańców. Codziennie ktoś nowy się pojawia, ale też część osób po prostu opuszcza pancernika poprzez usamodzielnienie, znalezienie swojego miejsca we Wrocławiu.
Spółka Wrocławskie Mieszkania przystosowała na potrzeby właśnie pobytu uchodźców z Ukrainy dwa obiekty, które na co dzień należą do Uniwersytetu Wrocławskiego. Jeden z nich to właśnie Akademik Pancernik przy ulicy Tramwajowej 2B. No i cóż, musieliśmy ten budynek w bardzo krótkim czasie przystosować do funkcji mieszkalnej. Kilka, kilkanaście dni dosłownie praca naszych pracowników, praca naszych firm podwykonawczych, które na co dzień świadczą usługi dla wrocławian, dużo osób również prywatnych, firm, instytucji, z którymi na co dzień współpracujemy, dało taki efekt.
My jako Wrocławskie Centrum Integracji jesteśmy jednostką miejską, która zajmuje się aktywizacją osób wykluczonych społecznie, bądź też organizujemy pracę społeczną osób skazanych na karę ograniczenia wolności. I rzeczywiście te dwie grupy osób są włączone w prowadzenie pancernika, w bieżącą pracę na terenie tego podmiotu. Są to osoby, które trafiają do nas skierowane przez Ośrodek Pomocy Społecznej i w ramach zatrudnienia socjalnego tutaj się reintegrują poprzez pomaganie w bieżących porządkach i utrzymywanie ładu ogólnie na obiekcie. Oraz osoby skazane na karę ograniczenia wolności, które odpracowują tutaj prace społeczne, przyspieszony kurs reintegracji, czyli nasz mieszkaniec, nasz obywatel Wrocławia, który na przykład zostaje bez pracy przez okres 5-10 lat i nagle może przyjść i pomóc drugiemu człowiekowi w kryzysie. Czyli uczestnik naszego działania reintegracyjnego nagle stwierdza, że on może zawalczyć o swoje życie i poprawić swoje funkcjonowanie.
Zostałem skierowany przez Wrocławskie Centrum Integracji, żeby pomóc uchodźcom z wojny z Ukrainy.
A z jakiego powodu się pan tutaj znalazł?
Błędy przeszłości.
Z perspektywy tego miejsca i tej pracy, którą pan tutaj wykonuje.
Żałuję tego, co zrobiłem. Widzę innych ludzi tak samo, którzy tutaj przychodzą już wielokrotnie, no ale niektórzy się naprawiają i rzeczywiście jest poprawa. W moim przypadku nastąpiła poprawa. I jednak praca z takimi osobami no, motywuje do tego, żeby nie powracać do złych czynów.
A jaką pracę pan tutaj wykonuje? Co pan robi?
Począwszy od sprzątania, mycia podłóg, odkurzania, porządkowe prace.
Siedziałem w domu, nie miałem pracy, biorę zasiłek z MOPS-u, więc jak miałem siedzieć w domu, wolałem pomóc coś od siebie, tak? No to jest troszkę odejście od codzienności swojej, tak? Tak to z ludźmi jest całkiem inaczej. Bardzo, bardzo przyjemnie, czas się spędza, trzeba sobie pomagać. No, jeżeli byśmy my byli w takiej sytuacji, to mam nadzieję, że oni by nam tak samo pomogli, jakoś by nas ciepło przyjęli.